Historia kopalni Makoszowy miała swój początek w dniu pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset szóstego roku, kiedy to uruchomiono niedaleko od miejscowości Makoszowy zakład górniczy Szyby Zero. Datę tę przyjmuje się jako dzień powstania kopalni Makoszowy, zakładu mającego swoje znaczące miejsce zarówno w historii, jak i współczesności śląskiego górnictwa. Kiedy w tysiąc dziewięćsetnym roku rozpoczęto drążenie pierwszego szybu nowego zakładu, miał on być początkowo szybem wentylacyjnym kopalni Guido. Stąd mawia się, że początek kopalni Makoszowy dała kopalnia Guido, której budowę rozpoczął w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku hrabia Donnersmarck. Po dwudziestu latach pruski fiskus górniczy odkupił kopalnię Guido i widząc, jakie dochody przynoszą mu kopalnie węgla kamiennego, wybudował na terenie Makoszów nową kopalnię, nazywając ją Delbrick, od nazwiska pruskiego uczonego i ministra. Kopalnia Delbrick rozwijała się szybko i powiększała załogę. Piękną kartę w historii zapisali mieszkańcy Makoszów w okresie po pierwszej wojnie światowej. Górnicy z kopalni brali czynny udział w powstaniach śląskich, a w czasie plebiscytu makoszowianie w zdecydowanej większości opowiedzieli się za Polską. tysiąc pięćdziesiąt cztery głosy wobec czterystu sześćdziesięciu ośmiu za Niemcami. Niestety decyzje polityczne okazały się bezwzględne. Kopalnia znalazła się dosłownie po drugiej stronie dzisiejszej ulicy Makoszowskiej, która była granicą między Polską a Niemcami. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć w kopalni Delbrick rozpoczęto wybieranie węgla systemem ścianowym. Był on znacznie bardziej efektywny od systemu zabierkowego, to też w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pięćdziesiąt pięć procent ogólnego wydobycia węgla uzyskano właśnie tą metodą. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kilka tygodni przed wybuchem drugiej wojny światowej, sformowano oddział liczący osiemdziesięciu dawnych powstańców z Makoszów, który współdziałał z Polską Strażą Graniczną. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w kopalni Makoszowy działała tajna organizacja kolportująca podziemną prasę i pomagająca rodzinom górniczym. W latach drugiej wojny światowej gospodarkę udostępnionym złożem Niemcy podporządkowali rabunkowej gospodarce wojennej, ograniczając się do wykorzystania najłatwiej osiągalnych pokładów siodłowych.
W dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Zabrze i Makoszowy zostały zdobyte przez Armię Czerwoną. Nie był to okres łatwy dla mieszkańców i kopalni. Wraz ze zdobyciem miasta rozpoczęto deportację ludności oraz wywózki górników do kopalń byłego Związku Radzieckiego. Szacuje się, że zabrzańskie kopalnie straciły dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć górników, w tym z kopalni Makoszowy wykazano brak sześciuset dwudziestu pięciu górników. Z powodu wywózek i deportacji ubytki pracowników były zastępowane w miarę możliwości przez górników repatriantów z Francji, Belgii, Westfalii, a w pierwszych latach powojennych również przez jeńców wojennych. Z upływem czasu sytuacja w kopalni stopniowo się normalizowała. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku kopalni i koksowni Delbrick, które stały się własnością państwa polskiego, nadano nazwę Makoszowy. Począwszy od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez udostępnienie nowych partii pokładów w kopalni Makoszowy rozpoczął się okres intensywnego odtwarzania jej zdolności produkcyjnej. Główne roboty udostępniające skoncentrowano na poziomach trzysta, czterysta i pięćset trzydzieści metrów, a później także na poziomie sześćset sześćdziesiąt metrów. Wymagało to wydrążenia wielu tysięcy metrów nowych wyrobisk, otwierających drogę do nowych pokładów, a także chodników służących komunikacji wokół szybów, pomieszczeń dla warsztatów, zajezdni lokomotyw, wyrobisk dla urządzeń energetycznych. Czteroletni plan inwestycyjny na lata tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt przewidywał między innymi wykonanie czterech przekopów o łącznej długości dwa tysiące sto siedemdziesiąt metrów bieżących oraz chodnika kierunkowego. W planie inwestycyjnym na tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok stwierdzono, że kopalnia Makoszowy przewidziana jest do nieforsownej rozbudowy, by w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku osiągnąć wydobycie siedem tysięcy pięćset ton na dobę. Projekt wstępny zakładający zachowanie bez zmian głównych poziomów wydobywczych zatwierdzony został przez Ministerstwo Górnictwa osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. W rezultacie realizacji tych wszystkich założeń w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku wydrążono ponad sześćdziesiąt sześć kilometrów chodników. Wynik ten nie został już nigdy powtórzony, powiększając daleko na południe obszar górniczy kopalni. Zmodernizowano także istniejące urządzenia oraz uruchomiono skipy w szybach pierwszym i drugim.
W związku z zakończeniem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku eksploatacji węgla na poziomie dwieście trzydzieści metrów i koniecznością sięgnięcia do niżej położonych pokładów, w latach sześćdziesiątych rozpoczęto zgłębianie nowego szybu wielofunkcyjnego trzeciego, przeznaczonego głównie dla poziomu sześćset sześćdziesiąt metrów. Jednocześnie rozpoczęto roboty związane z głębieniem nowego szybu wentylacyjnego południowego. Stopniowo zanikało wydobycie węgla z filarów, tak zwanych zabierek, by od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku prowadzić eksploatację wyłącznie systemem ścianowym. Ciężką pracę urabiania i ładowania w ścianach stopniowo przejmowały kombajny. Wszystkie podejmowane w kopalni działania modernizacyjne prowadziły do stałego wzrostu wydobycia, podczas gdy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku wydobycie przekroczyło dwa miliony ton, to na przestrzeni osiemnastu lat, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku wzrosło o około dwudziestu czterech procent. Niestety wraz z postępem i zwiększonym wydobyciem pojawiły się wypadki i wydarzenia tragiczne. Największą była katastrofa, która miała miejsce dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. W wyniku pożaru zginęło wówczas siedemdziesięciu dwóch górników, a osiemdziesięciu siedmiu doznało ciężkiego zatrucia. Dla uczczenia pamięci poległych górników w dwa tysiące ósmym roku, w pięćdziesiątą rocznicę tego tragicznego wydarzenia, postawiono symboliczny pomnik, do dzisiaj pieczołowicie pielęgnowany przez załogę. Jest miejscem składania wieńców i zniczy przez dyrekcję, związki zawodowe oraz pracowników w ważnych dla kopalni dniach. Z katastrofy tej wyciągnięto wiele wniosków tak natury technicznej, jak i organizacyjnej. Znalazły one niemal natychmiast praktyczne zastosowanie w całym polskim górnictwie. Przede wszystkim zdecydowano o wprowadzeniu oświetlenia elektrycznego w miejsce dotychczas stosowanych lamp karbidowych. Wprowadzono obowiązek stosowania pochłaniaczy oraz zaostrzono zasady i wymogi przewietrzania kopalnianych wyrobisk. W latach siedemdziesiątych zapadła decyzja o przygotowaniu kopalni do wydobywania dwudziestu tysięcy ton węgla na dobę, w związku z czym przystąpiono do głębienia dwóch nowych szybów, czwartego i północnego, a także do rozbudowy zakładu przeróbczego. Założonego w tym okresie planowanego poziomu wydobycia kopalnia nie osiągnęła ze względu na zachodzące zmiany, obejmujące całą gospodarkę, a górnictwo w szczególności.
W latach osiemdziesiątych w związku z brakiem środków i problemami zaopatrzeniowymi większość wcześniejszych zamierzeń ze strefy organizacyjno-produkcyjnej musiała ulec weryfikacji. Ograniczone do najbardziej niezbędnych inwestycje powodowały, że tak roboty przygotowawcze, jak i konieczne remonty przeciągały się w czasie. Pomimo tych wszystkich trudności, już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Makoszowy uzyskiwały wydobycie na poziomie czterech milionów ośmiuset dziesięciu tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu ton. Było to możliwe dzięki konsekwentnym poczynaniom kierownictwa kopalni i determinacji załogi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku uruchomiono nowy, wielofunkcyjny szyb czwarty. Wyposażono go w wieżę szybową basztową o wysokości dziewięćdziesięciu ośmiu metrów, montowaną obok szybu równolegle z jego głębieniem, a po zakończeniu robót nasuniętą na krzesło szybowe. Widomym znakiem dokonującego się w Makoszowach postępu technicznego było zakończenie w dniu siódmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku eksploatacji ostatniej ściany zero trzydzieści sześć w pokładzie czterysta pięć przez jeden, w której załadunek ręczny odbywał się jeszcze przy użyciu łopat, a także ukończenie w dniu drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku eksploatacji ostatniej ściany zero pięćdziesiąt dziewięć w pokładzie trzysta sześćdziesiąt trzy, prowadzonej w obudowie indywidualnej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku kopalnia uzyskała najwyższy poziom wydobycia w swojej historii, wynoszący ponad pięć milionów sto dwadzieścia siedem tysięcy ton. W tym okresie pracowało w kopalni ponad dziesięć tysięcy pracowników. Szybko postępujące procesy urynkowienia, konkurencji, otwarcia się na rynki światowe spowodowało konieczność racjonalizacji gospodarowania, obniżania kosztów własnych i wzrostu efektywności procesów produkcyjnych. Zjawiska te coraz mocniej zaczęły oddziaływać na polskie górnictwo węgla kamiennego. Podjęte w tej branży w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych zmiany organizacyjne okazały się niewystarczające. Dlatego w następnych latach zdecydowano o bardziej radykalnych, jak na polskie warunki, działaniach restrukturyzacyjnych. Podstawowym kryterium funkcjonowania kopalń stała się opłacalność produkcji, możliwości techniczno-ekonomiczne jej osiągnięcia w bliskiej perspektywie.
W tym względzie wiele zależało od kadry kierowniczej i inżynieryjno-technicznej poszczególnych kopalń. W celu poprawy wyniku finansowego kopalni dążono do jej przemodelowania w kierunku koncentracji wydobycia, a tym samym skrócenia frontu wydobywczego. Ścian musiało być mniej, ale za to o wysokiej wydajności. Nie bez znaczenia była także ocena stanu techniki górniczej, maszyn i urządzeń, którymi posługiwano się w procesie urabiania i transportu węgla. Technika ta musiała sprostać wymogowi koncentracji. Mimo dość skromnych środków finansowych, które można było przeznaczyć na inwestycje i modernizację, kopalnia Makoszowy dokonała w minionych kilkunastu latach ogromnego wysiłku organizacyjno-technicznego, aby mogła obronić sens swego istnienia w gospodarce wolnorynkowej, bez parasola ochronnego państwa. I to się w pełni powiodło. Wiele jej wskaźników techniczno-ekonomicznych stawiało kopalnię Makoszowy w gronie najlepszych polskich kopalń na początku dwudziestego pierwszego wieku. Jednym z dowodów potwierdzających, jak kopalnia potrafiła skutecznie dokonać zmiany jakościowej, są podjęte działania restrukturyzacyjne i inwestycyjne. W latach dziewięćdziesiątych, jeszcze w ramach Gliwickiej Spółki Węglowej S A, pojawiły się propozycje połączenia kopalń Makoszowy i Sośnica. Jednak podjęte wówczas prace analityczne nad połączeniem nie doprowadziły do integracji tych zakładów. Po włączeniu obu kopalń w dwa tysiące trzecim roku do Kompanii Węglowej i po opracowaniu wspólnej strategii dla wszystkich kopalń, rozpoczęto w dwa tysiące czwartym roku prace analityczno-projektowe mające na celu opracowanie założeń współistnienia kopalń Sośnica i Makoszowy. Pierwotnym założeniem, które przyjęto jako podstawę jego prac, było określenie możliwości pełnego wykorzystania zdolności produkcyjnej zakładu przeróbki mechanicznej węgla kopalni Sośnica poprzez jego dociążenie urobkiem pochodzącym z kopalni Makoszowy. Wynikało to ze zdolności produkcyjnych nowoczesnego zakładu przeróbki mechanicznej węgla kopalni Sośnica, wynoszącym około tysiąc sześćset dwadzieścia ton na godzinę, które były faktycznie wykorzystywane w około pięćdziesięciu procentach. Formalna decyzja o połączeniu kopalń została podjęta przez Zarząd Kompanii Węglowej S A w dniu dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące piątego roku. Przyjęto nazwę Kopalnia Węgla Kamiennego Sośnica Makoszowy z siedzibą w Zabrzu. Analiza zasobów wykazała żywotność zintegrowanej kopalni w zależności od poziomu wydobycia na okres nie krótszy niż dwadzieścia osiem lat.
W dniu dwunastego kwietnia dwa tysiące siódmego roku nastąpiło połączenie dwóch ruchów kopalni dołowym przekopem łączącym z poziomu osiemset pięćdziesiąt metrów ruch Makoszowy do poziomu dziewięćset pięćdziesiąt metrów ruchu Sośnica. Połączenie zakładów nie przyniosło jednak oczekiwanych rezultatów. Brak konsekwencji wdrażania założonych działań, pogłębiający się kryzys w górnictwie węglowym spowodował, że w dwa tysiące czternastym roku przed ruchem Makoszowy pojawiło się widmo likwidacji. W tej sytuacji nastąpiła ogromna mobilizacja załogi, związków zawodowych, całej lokalnej społeczności wraz z władzami samorządowymi miasta Zabrza, aby kopalnia mogła dalej funkcjonować. Protesty przyniosły oczekiwany skutek. Kopalnię udało się uratować poprzez jej wydzielenie z Kompanii Węglowej S A i włączenie w skład Spółki Restrukturyzacji Kopalń S A, co nastąpiło z dniem pierwszego maja dwa tysiące piętnastego roku. W tych strukturach kopalnia funkcjonuje do dnia dzisiejszego. A jaki jest obecny obraz kopalni? Aktualnie wydobycie węgla prowadzone jest na podstawie koncesji ważnej do dwa tysiące dwudziestego roku. Zasoby przemysłowe zalegają zasadniczo pod terenami gminy Gierałtowice i miasta Zabrze, w mniejszym stopniu pod terenami miasta Mikołów oraz miasta Ruda Śląska. Powierzchnia terenu górniczego wynosi dwadzieścia osiem i cztery dziesiąte kilometra kwadratowego. Operatywne zasoby złoża Makoszowy ocenia się na około pięćdziesiąt siedem i trzy dziesiąte miliona ton węgla. Zalegają one w trzydziestu pięciu pokładach, z których dwadzieścia trzy mają znaczenie z gospodarczego punktu widzenia. Obecnie złoże kopalni udostępnione jest pięcioma szybami oraz trzema poziomami. Poziom pięćset trzydzieści metrów pełniący rolę poziomu wentylacyjnego, poziom sześćset sześćdziesiąt metrów pełniący rolę poziomu wydobywczo-wentylacyjnego oraz poziom osiemset pięćdziesiąt metrów pełniący rolę poziomu wydobywczo-wentylacyjnego. Celem strategicznym kopalni, a jednocześnie celem planu naprawczego jest stworzenie modelu produkcyjnego oraz modelu organizacyjnego K W K Makoszowy, który zapewni poprawę efektywności jego działania jako przedsiębiorstwa górniczego, zwiększy jego wartość oraz doprowadzi do wzrostu jego konkurencyjności na rynku produkcji węgla kamiennego. W marcu dwa tysiące szesnastego roku rozpoczęto eksploatację nowej ściany I sześćdziesiąt trzy w pokładzie czterysta pięć przez dwa, która zapewni kopalni planowane roczne wydobycie w dwa tysiące szesnastym roku na poziomie jednego miliona ton.
Obecnie ściana ta znajduje się w końcowej fazie rozruchu i jej dobowe wydobycie osiągnie poziom pięciu tysięcy ton na dobę, co przełoży się na wydajność około dziewięciuset ton na pracownika. Za atuty kopalni uznaje się przede wszystkim niski i średni poziom zagrożenia metanowego, dużą zasobność złoża wynoszącą sto dwadzieścia milionów ton węgla, w zasobach operatywnych około pięćdziesiąt siedem i trzy dziesiąte miliona ton, możliwość wybierania pokładów o wysokich parametrach jakościowych, słabą skłonność do samozapalenia węgla w pokładach, niskie koszty funkcjonowania zakładu przeróbki mechanicznej węgla, sortowni, możliwość elastycznego dostosowania się do potrzeb rynku, trwałą tendencję w obniżaniu ilości składowanych odpadów na powierzchni. Szerokie spektrum zastosowania węgli ze złoża Makoszowy wynikające z ich parametrów jakościowych, typ trzydzieści trzy i trzydzieści cztery, obejmuje nie tylko obecne kierunki zbytu, ale również możliwości zarówno badawcze, jak i rozwojowe. Atutem jest niewątpliwie niska zawartość siarki, około sześć dziesiątych procent, oraz popiołu poniżej dziesięciu procent. Posiadane zasoby umożliwiają eksploatację nie tylko systemem ścianowym, ale także systemami filarowym, komorowym, podbierkowym lub chodnikami wydobywczymi, zastosowanie których zwiększa zasobność złoża o ponad pięćdziesiąt procent. Niewątpliwie studziesięcioletnia historia kopalni Makoszowy jest bardzo bogata, w której zapisanych jest wiele epizodów życiowych ludzi w niej pracujących i należałoby sobie życzyć kolejnych jubileuszy zapisanych nowymi, świetlanymi kartami historii.